Bonjour Polska. Salut to cały świat. To jest mój cel z mojego spacerku. <laughs> Słuchajcie, jak fajnie na trawie wyrzeźbione kosiarką. O, przeczytacie litery i symbol tego miasta, czyli miasto dla rowerów. Tak, to jest rower. Natomiast litery układają się na nazwę Belfort. Nie wiem, czy to widać dobrze, czy nie. Może z tej perspektywy teraz. No tu jest punkt. <laughs> Taki o, cak, cak. Belfort. Jesteśmy na północy coraz bardziej. Będzie dzisiaj też coś kamperowego, bo pokażę fajny spot. Rewelacja. Trochę wieje. Mój cel to jest tamta platforma. Najwyższa, najlepszy podobno widok. No to go. Jedna rodzinka w pierwszym wagoniku, a tak to nikogo więcej. Może w sezonie to się cieszy popularnością, ale tak to słuchajcie, lepiej na piechotę. Pokonać takie wzgórki, górki, pagórki to jest nic, a oko cieszy. A takie wagoniki to jak już nie będę mógł chodzić, to wtedy będę wsiadać. Wow, jakie forciaki. Forciaki są słynne w tym mieście, Belfort, przypominam, ponieważ strategicznie miejscowość jest niedaleko granicy już niemieckiej generalnie. W związku z tym kompleks był budowany 2 stulecia temu, bo chodzi tu o wojnę prusko-francuską 1870, te lata. No i Belfort ma pewien symbol, jedyny taki we Francji, ale to niebawem pokażę. No, ładnie się prezentuje ten symbol z pewnej perspektywy. Ale zanim nastąpi, idziemy na forty.
O, no to jestem na takim pierwszym <clears throat> tarasie. No widać, że można wchodzić i tak dalej, ale pewnie w sezonie. No i jestem zaskoczony, bo to jest płatne. Słuchajcie, miejscowość nie jest atrakcyjna. 10 euro, w sezonie pełnym 7. No to my już jesteśmy w sezonie pełnym, bo od 1 kwietnia uważają 10 euro. Jakby co? Ale i tak jest zamknięte. Popatrzmy. Jest. Od 10 do 12:30. Od 14 do 18:30. Idziemy tu, gdzie jest otwarte. Takie grube, zobaczcie mury. Także super forteca Belfort. No i to, do czego zmierzałem, czyli Wogezy. Nie ma nikogo. Ville de Belfort. To jest ten parking, na którym możecie się zatrzymać na noc. Będzie spoko. Według mnie. No i gratis. Serwisu żadnego. W sezonie może być toaleta, woda jakaś. Odkryłem bombę. A tam jest studnia, słuchajcie. Nie wiem, czy coś widać, bo jest ciemno. Także było dostęp do studni, a to jest taki fajny przykład na grube. O, grube. Na indywidualkę. W tufej wchodził. Cak. Od zewnątrz go się zamykało. I siedział na warcie. Nieźle. To za karę bardziej. Et voilà, c'est fermé, czyli jest zamknięte. <clears throat> Godziny jakie są, są wypisane tu, a jesteśmy w tym przedziale i pewnie jest między 12:30 a 14. Nie mam zegarka przy sobie. Mam nadzieję, że tak jest. Chociażbym dyskutował, ale fermé, c'est fermé. Po prostu. A co robimy w tym tygodniu? Także tu jest mały dom kultury i najróżniejsze zajęcia dla dzieciaków też. A tu jest w tej cytadeli po prostu muzeum. No ale nie zwiedzimy. Z tej ciemności wynurza się <clears throat> taki oto tutaj fresk, to jest za dużo powiedziane malowidło, co oddaje dokładnie aurę tego miejsca, o co tu chodzi. Tak, tak. No i tak idąc, idąc, nie spodziewałem się akcentów polskich. Zobaczcie, orzełek. Wiernym w służbie Bogu, Polsce, Francji, żołnierzom II Dywizji Strzelców Pieszych, walczącym w obronie Belfortu w czerwcu 1940 roku. Pięknie. Polonika. No. Atrakcją jest Lion. Lion to jest Lew de Bartholdi. To jest autor. Ta platforma z lwem znajduje się tutaj. Aby robić zdjęcia, trzeba zapłacić 1 euro z tej platformy tam. A byłem taras widokowy o tam. I voilà, symbol Belfortu, Lion. Piękne. To jest jeden z największych lwów we Francji. 20 chyba 2 metry długości, wysokość 11 metrów. I taras. Na ten taras można wejść, ale myślę, że z tej perspektywy się bardziej ładniej prezentuje. A jeszcze niżej robi taki majestat. Zobaczmy, jak to wygląda. O właśnie, tak wygląda z perspektywy tego parkingu. Czy nie donośniej? Nie tak, o, z pazurem to wygląda z tej strony i z tej perspektywy. I cała twierdza od razu. Ładnie się to prezentuje. No ale od razu wam powiem, Belfort, symbol lew, największy we Francji, na pamiątkę wojen prusko-francuskich, strategiczny punkt, mały ryneczek, no i właściwie w pół dnia macie całe miasto rozkminione.
Także nie szykujcie się na dłużej, natomiast w sezonie, jak jest ciepło i tak dalej, to okolica, Wogezy są, jeziorka, to jest fajnie, warto. Ale jak taka pogoda szarówa jak dzisiaj, idzie, to tak sobie. Miasto wojskowych chyba kiedyś tylko. A teraz o spocie miało być, więc pomijam już kościół, plac, Plac Republiki i tak dalej. I pokazujemy spocik. Idziemy. Gdzie ten spot, gdzie ten spot? To super. Coś na temat spotu. O spocie coś na temat spotu. Jest zaznaczone, że jest 8 miejsc. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na 48 godzin. Respekt jest taki, że wszystko to są Francuzi i nikt nie przestrzega tego do tego stopnia, że zobaczcie, odjechał sobie kamperem, zostawił to i nie ma go już drugi dzień. Są darmowe przyłącza prądu, dlatego się nie dziwię. Ten z przyczepą, mój wojażowan jest następny, wczoraj z nim rozmawiałem, on pracuje w Belfordzie i prawdopodobnie tu spędza większą część swojego życia. Spot jest zaopatrzony też oczywiście w co? No ten też jest rezydent, bo tą kapotę już założył na zimę i tak zostało. Jest woda, jest ściek i słuchajcie, leci woda, ktoś nie dokręcił. O. Znacie to? I klapka jest, klapa szczęścia, jak to Niemcy mówią. I naklejeczki. Kogo tu mamy? Amis voyageurs, bonjour. No takie. Nie widzę znajomych żadnych. Obok sąsiaduje coś, co może przeszkadzać w ciągu dnia pracy. Teraz jest pauza południowa na obiad. Wyburzają ten budynek, także od godziny 8 jeżdżą, gwiżdżą, burzą, jest głośno. Spot. Natomiast jeżeli te 8 miejsc przez rezydentów jest zapełnione, jest alternatywa, o dosyć obszerny plac. O tak wygląda. Też osobówki stają, ale jest cichy, jest wjazd, jest darmowy. Także bez problemu. Bez problemu wjedziecie, jest selekcja śmieci i gdzieś można stanąć. Ja generalnie wczoraj przyjechałem i najpierw tam stanąłem, ale ponieważ zwolniło się tu, a zależało mi też na prądzie, żeby się podładować, bo ostatnio, zobaczcie, jest tak.
To się podładowałem do aku 100%. Ładuje mi pięknie. No bo ze słońca dzisiaj to by była lipa. Także tyle o spocie. Cała kawalkada stoi. Tak to wygląda. Ulica dopiero tam. Tak jak powiedziałem, w nocy cicho, sza, nic się nie dzieje, jest ok. I zapraszam Was, gdzie to się znajduje? Tutaj, w tym miejscu teraz piszę. O, tu. <laughs> Tradycyjny trik. A ja, ponieważ zwiedziłem, co miałem zwiedzić, widzicie tą flagietkę Francji? To jest z tego spotu tam, że na taras, dobrym z buta tempie 10 minut. I już. Tak samo tak zwane centrum historyczne. Także miasto kompaktowe akurat na podładowanie akumulatorów, wody zalanie, pełny bak, zwiedzenie miasta i macie noc i dzień w trasie na południe albo na północ. Dobra, to tyle o spocie i do następnego. A mój wojażowany. O tu. Aha, i jeszcze wam powiem, na tyle był uprzejmy ten, co śpi i pracuje od tygodni, tygodni, ten, że jest dwa słupki są i 4 po każdym, czyli 8, tyle ile co miejsc jest przewidzianych. Natomiast tam ci się podłączają dalej, to ciągną, w związku z tym wyciągną takie coś i to jest moje. Podłączył mnie, jak moja nieobecność. Super miłe, nie? Jeszcze tutaj nawet jedno wejdzie. Okej. Taki gadżet można kupić, wtedy można... O. Wtedy można się zakumplować z kimś, użyczając prąd. Tak, bo to jest dobra sprawa. Czasami, wiecie, nie chodzi nie wiadomo ile amper, tylko podstawowa rzecz, ładowanie i wtedy super sprawa. Okej. To żegnam was tym trójnikiem. Nara. Hej.